No i jedziemy dalej. Teraz długość boku, czyli na łuku z trzech oczek łańcuszka przerabiam 5 niezależnych słupków, czyli pierwszy słupek, drugi słupek, czyli pojedynczy słupek, ale narzucam nitkę raz, ale z kolei odwijam dwa razy, raz, dwa, czyli to jest tak zwany double treble, double crochet, DC, czyli raz i dwa. Dwa przeciągnięcia, jedno narzucenie, ale z kolei raz, dwa przeciągnięcia i to jest słupek, pojedynczy słupek, mamy jedno narzucenie, ale double crochet mamy dwa odwinięcia, czyli DC w oznaczeniu anglojęzycznym. I teraz dochodzę do narożnika i narożnik z kolei będzie właśnie to treble, czyli podwójny słupek. Czyli owijam nitkę dwa razy wokół szydełka i tutaj mamy trzy odwinięcia. Raz, dwa, za każdym razem dobieram nitkę, przeciągam przez dwa narzucenia i trzy. I znowu owijam nitkę dwa razy wokół szydełka i teraz wyciągam i za każdym razem dobierając przeciągam przez dwa narzucenia. Raz, dwa i trzy. I kolejne przeciągam i raz, dwa i trzy. Czyli mamy trzy takie treble, trzy podwójne słupki, łuk zawracający, zakręcający, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i tutaj prostopadła, już doliczona do kolejnej długości boku, sekwencja raz, dwa, trzy przeciągnięcia, czyli podwójny słupek, czyli po angielsku treble. Podwójny słupek, owijam nitkę dwa razy wokół szydełka, co daje mi trzy odwinięcia. Raz, dwa i trzy. I znowu owijam nitkę dwa razy wokół szydełka i odwijam. Raz, dwa i trzy. I zobaczcie, w ten sposób o, ta forma okrągła zbliża się do formy kwadratowej. Mamy dwa narożniki, czyli co drugi element przerabiam narożnik, a co drugi długość boku złożoną z pięciu słupków niezależnych.